Dzień dobry, podcasty Indigo, Magda Malaczyńska. Dzisiaj razem z moją gościnią i sąsiadką Angie Wróbel
Cześć kochani.
będziemy rozmawiać o oczekiwaniach versus rzeczywistości, czyli kiedy nie idzie nam tak, jakbyśmy chcieli. I fajnie jest posłuchać takich historii, bo z nich właśnie można nauczyć się najwięcej, ale zazwyczaj rozmawiamy o nich, kiedy historia już się wydarzyła z happy endem. Dzisiaj porozmawiamy o tym, kiedy nie idzie w tu i teraz, czyli o sytuacji Angie odnośnie jej najnowszego salonu, który otworzyła w Łodzi. Angie, już ci oddaję głos, tylko jeszcze chciałam zaznaczyć jedną rzecz. Bardzo ci dziękuję, że przyszłaś tutaj, bo po pierwsze, nie jest łatwo mówić o tym, co nam chwilowo nie idzie, bo jednak lubimy z perspektywy czasu powiedzieć, że jednak poszło super i to jest piękna lekcja pokory, którą mi właśnie przekazujesz. Bardzo ci dziękuję za to. I myślę, że jest to też duże wsparcie dla dziewczyn, które być może boją się twojej sytuacji, bo wiesz jak jest, najlepiej jest skonfrontować się z wilkiem, żeby się go nie bać. A może właśnie są w twojej sytuacji już teraz i patrzą naokoło na ten idealny świat, wszyscy mówią, że im super idzie, a im nie. Więc właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, kiedy nie idzie tak, jak zaplanowaliśmy. Tytułem wstępu. Jesteś instruktorem z Pabianic
Tak, zgadza się. W Pabianicach od sześciu lat już prowadzę centrum szkoleniowe, ale również salon stylizacji paznokci oraz sprzedaż produktów Indigo, czyli cały taki punkt w Pabianicach.
i pewnego dnia postanowiłaś otworzyć salon w Łodzi.
Tak, ponieważ w Pabianicach jakby zapełniłam już wszystkie stanowiska pracy i um, doszłam do momentu, kiedy zoptymalizowałam swoje działania, no to wpadłam na pomysł, że fajnie by było rozwinąć się dalej. No i teraz pytanie, co tutaj zrobić? No i najlepszym rozwiązaniem było zrobić to, na czym się znam, czyli pójść dalej właśnie w stylizację paznokci. I właściwie pomysł ten już miałam od kilku lat, żeby otworzyć punkt w innym mieście. Początkowo był, był to Łask, była to Zduńska Wola, natomiast gdzieś cały czas nie było mi po drodze. Już był taki pewien moment, że nawet zakupiłam meble, więc było bardzo blisko otworzenia tego drugiego punktu, ale właśnie jednak gdzieś intuicyjnie wiedziałam, żeby tego nie robić. I przyszedł moment, kiedy właściwie całkiem niespodziewanie taka okazja się nadarzyła do otworzenia punktu w Łodzi. I stwierdziłam, kurczę, no czemu nie? Mm, czułam, że to będzie dobry pomysł. Miałam jakby już rozliczone i koszta i wiedziałam, jak chcę, żeby to wyglądało. Też nauczona doświadczeniem przy, po otwarciu salonu w Pabianicach.
Mówię, dobra, działamy.
Chciałabym nadmienić, że Angie jest dobrze znana w środowisku stylizacji paznokci, posiada bardzo prężnie działającego Instagrama. Angie, jak cię znaleźć na Instagramie?
Angel Nails, podkreśnik Indigo Educator.
I całkiem sporo klientek, zarówno kursantek, jak i tych, które przychodzą na stylizację do twojego salonu, znajdujecie poprzez media społecznościowe.
Tak, zgadza się. To na pewno jest e, zarówno profil salonowy, jak i mój e, osobisty. Jest mocno rozpoznawalny w Pabianicach, tak jak zaznaczyłaś, natomiast Pabianice są miastem małym i trochę jest tak, że też kreujemy te trendy w Pabianicach odnośnie stylizacji, cen, dużo szkole dziewczyn z naszego miasta, więc faktycznie nawet fakt tego, że moje certyfikaty, właściwie certyfikaty z moim nazwiskiem wiszą w salonach w Pabianicach, powoduje, że klientki nas znają, znają miejsce. Natomiast co do dużego miasta, jakim jest Łódź, wygląda to troszkę inaczej.
Muszę przerwać. Słuchajcie, Łódź to nie jest Nowy Jork. I jesteśmy w bezpośrednim sąsiedztwie. Pabianice przylegają do Łodzi i jeżeli robisz jakiekolwiek targetowanie na Pabianice, to myślę, że te klientki, które mają blisko do granicy <laughs> naszych dwóch miast, też się na to załapują. Więc zdawać by się mogło, że jak to może nie pójść? Masz know-how, masz już klienta, masz renomę w branży. No jak? No i co?
Zgadza się, dokładnie tak, w ten sam sposób myślałam. Na pewno przeliczyłam się, jeżeli chodzi o tempo rozwoju nowego punktu, bo biorąc pod uwagę pierwszy punkt, który właściwie ruszył z kopyta od samego początku, natomiast sytuacja wyglądała nieco inaczej, bo był to moment, w którym ja oddawałam swoje klientki, zaczęła, zaczynałam prowadzić szkolenia. W związku z tym ta baza klientów już była dosyć spora i później po prostu płynnie zatrudniałam coraz więcej osób w momencie, kiedy te kalendarze były zapełnione. Tutaj wyobrażałam sobie, że pójdzie to równie szybko i okazało się, że jednak tego czasu i cierpliwości potrzeba.
Mhm.
Rzuciłam się na głęboką wodę, jeżeli chodzi też o ilość stanowisk pracy i to uważam, że mogłabym zrobić to inaczej, ponieważ od razu zainwestowałam w rozwój czterech stanowisk pracy.
Mhm. Spory koszt.
Spory koszt, jakby nie zginie, także na pewno to jest cel, do którego będę chciała dążyć, żeby, żeby jednak tak to wyglądało.
Mhm.
Natomiast faktycznie doszłam do tego, że trzeba to zrobić małymi kroczkami, bez, bez żadnego napięcia, bez emocji, po prostu dążyć do tego, żeby drugi punkt powoli i systematycznie się rozwijał.
Twój nowy punkt w Łodzi, do którego serdecznie zapraszamy. Ja sama chodzę, te paznokcie <laughs> też są zrobione przez Angie. Wpadłam ile? Trzy, cztery dni temu?
Zgadza się?
Piękne są, jestem zachwycona. Znajduje się na ulicy Piotrkowskiej, bramę od Offów, od Piotrkowskiej Off.
Tak, dokładnie.
I znowu wydawać by się mogło, że jak to może nie zadziałać, skoro to jest tak fantastyczna lokalizacja. Jeżeli dziewczyny się spotykają, idą na kawę, idą na obiad ze znajomymi, to aż się prosi, żeby wyjść o bramę dalej i w przeciągu pół minuty znaleźć się w twoim królestwie.
Dokładnie. Jak właśnie dostałam propozycję podnajmu tego lokalu, to byłam oczarowana i lokalizacją, i samym lokalem. Miejsce jest przepiękne.
Śliczne jest, no.
Naprawdę jest to zupełnie inny klimat niż w Pabianicach, gdzie sześć lat temu jakby aranżowałam wnętrze.
Oj, nieprawda, twoje pabianice są mega fajne. <laughs> Okej, jakby budownictwo jest inne, bo to są takie nowe bloki, więc jest czysto, ładnie, schludnie, pięknie to zaaranżowałaś, no ale na Piotrkowskiej w Łodzi ta kamienica zabytkowa robi mega robotę.
Klimatycznie jest tak.
Chyba zabytkowa, nie wiem, czy mnie teraz konserwator zabytków nie rozliczy.
Chyba tak. <laughs>
Natomiast wyglądająca na zabytkową, prześliczne miejsce, no i też piękny klimat, ale co najważniejsze, świetne paznokcie. Jak zawsze.
Dziękuję. Tak, no i lokalizacja też wydawało mi się, że będzie dużym atutem, dlatego że jest to centrum miasta, gdzie przewija się dużo ludzi.
Mhm.
Natomiast ym, dużo ludzi, którzy są na Piotrkowskiej takim, można powiedzieć, przelotem, czyli nie mamy tam ym, mieszkańców, którzy wyskoczyliby sobie y, na zrobienie paznokci. Y, no i tutaj jest pytanie, czy, czy to faktycznie tak wygląda. Jeszcze próbujemy znaleźć odpowiedź na to właśnie, czy dziewczyny, które są na miejscu, które pracują, bo miejsc fajnych na OFFie jest mnóstwo. Poszłyśmy nawet z moją menadżerką na obchód, zobaczyć, jakich mamy sąsiadów. Okazuje się, że na OFFie jest wiele przepięknych miejsc i to restauracji, i pubów, i,
Mhm.
i lokali takich użytkowych.
Nowoczesne serce Łodzi.
Dokładnie. Więc tutaj postanowiłyśmy, że pójdziemy właśnie w tym kierunku, żeby wyjść z ofertą do ludzi, którzy tam pracują, a niekoniecznie którzy mieszkają gdzieś w okolicy, dlatego że po prostu oni są na miejscu i łatwiej też jest im nawet wyrwać się przed pracą czy po pracy, dlatego że nasz salon jest otwarty w godzinach właściwie całodniowych od ósmej do dwudziestej.
Mhm. Uuu.
Dlatego chcemy mm, dać właśnie możliwość, żeby po tej pracy móc do nas wpaść, nawet właśnie z koleżanką na kawę, czy na relaks, czy na ploteczki i przy okazji wykonać usługi.
Jestem przekonana, że powód, dla którego łodzianki jeszcze drzwiami i oknami nie zapełniły waszego kalendarza, znając jakość twoich usług i twoich dziewczyn, jestem pewna, że powód jest prosty. One po prostu o was nie wiedzą.
E, tak, zgadza się. I to już niejednokrotnie przekonałam się na przykładzie Pabianic, gdzie wydawałoby mi się, że e, każdymi możliwymi e, źródłami po prostu informuję o tym, że jest centrum szkoleniowe, że jest salon stylizacji paznokci, a okazuje się, że po sześciu latach przychodzi do nas klientka, która mówi: o, nie wiedziałam, że wy tutaj jesteście. I to są małe Pabianice.
Mhm.
Natomiast w Łodzi faktycznie media społecznościowe są przepełnione postami, reklamami, postami informacyjnymi. Ciężko jest dotrzeć do takiej ilości potencjalnych klientów, do jakich byśmy chciały.
A jeśli chodzi o życie offline'owe, to salon został otwarty bodajże we wrześniu, czyli już na schyłku, bo to też zależy jaka jesień, jak bardzo zimna, to ludzie uciekają, a przez zimę rzadko chodzą po Piotrkowskiej.
We wrześniu, tak. <laughs>
Jestem święcie o tym przekonana i cały czas myślę, jak jeszcze gdzie można was podpromować. Bo jesteście świetnym miejscem i to jest też moja ambicja, żeby w Łodzi było jak najwięcej dobrych salonów. I wiem, że moje znajome borykają się z takim problemem, nie wiedzą, no teraz już mają salon u nas, u ciebie, więc teraz już wiem, gdzie odsyłać, ale często kobiety nie wiedziały, gdzie mogą iść na paznokcie.
Tak, co więcej, bardzo wiele klientek, które już do nas trafia, opowiadają, że mimo właśnie dużego miasta i dużej konkurencji wielu salonów, które są w Łodzi i ja z perspektywy instruktora uważam, że naprawdę stylistki robią paznokcie na bardzo wysokim poziomie, są o wiele bardziej świadome niż te kilka lat wstecz, to nasze klientki mówią, że bardzo ciężko było im znaleźć salon, który zadowoli je jakby w stu procentach i będzie zarówno dobra jakość i obsługa klienta, można powiedzieć, od drzwi do drzwi i jakby całokształt będzie spełniał ich oczekiwania. No i te klientki, które do nas trafiają, ani lokalizacja nie przeszkadza, ani jakby ceny. W związku z tym, no tutaj uważam, że właśnie receptą jest po prostu dotarcie do jak największego grona odbiorców i pokazanie się, żeby po prostu nasze klientki nas poznały.
A w jaki sposób uspokoiłabyś dziewczynę, która jest w twoich butach, na twoim miejscu? Cierpliwość, wiesz, to fajnie brzmi, ale jakie techniki psychologiczne albo pracę nad sobą można zastosować, żeby taka sytuacja cię nie dojechała?
Mhm. Mhm. Ja myślę, że przede wszystkim musimy dobrze sobie wszystko zaplanować, przeanalizować, przekalkulować. Jeżeli będziemy miały taką możliwość poświęcenia tego czasu na rozwój, nie będzie nas to stresowało, że z miesiąca na miesiąc, nie wiem, sytuacja rozwija się wolniej niż byśmy chciały. Jeżeli założymy sobie jakieś konkretne cele, pierwszy, drugi, trzeci miesiąc i to nam nie wyjdzie, no to faktycznie możemy zaczynać się stresować.
Mhm.
Więc chyba najlepszym sposobem jest Dobry biznesplan tego, zaplecze finansowe, przeanalizowanie, jaki czas możemy przeznaczyć na to, żeby salon się rozwijał. No i cały czas szukanie środków na to, żeby było coraz lepiej po prostu.
A jeżeli już porwaliśmy się z motyką na słońce, nie mając poduszki finansowej, to też dziewczyny, okej, może to nie jest super wymarzony plan, ale skoro już w nim jesteście, to bardzo wiele będzie zależeć od waszego postrzegania tej sytuacji. Czy wejdziecie w rolę ofiary, czy wejdziecie w rolę odczuwania permanentnego strachu, czy wejdziecie w wibrację permanentnego strachu, przez co już nawet biologicznie zabieracie sobie możliwość dotlenienia mózgu i podejmowania racjonalnych decyzji, czy nie? Czy uznacie, że nie wszystko w życiu musi przychodzić łatwo i że daję sobie pozwolenie na to, aby w tym momencie podczas mojej kariery szło mi ciut gorzej niż oczekiwałam, ale wiem, że to jest chwilowe i znajduję rozwiązanie na to, żeby było inaczej.
Mhm. Tak, ja myślę, że plusem tej całej sytuacji jest też taka lekcja dla mnie, e, którą wyciągnęłam na podstawie właśnie tego, że punkt w Pabianicach, można powiedzieć, że nie przynosił mi więcej jakichś takich stresowych sytuacji. Od początku rozwijał się tak, jak chciałam.
Dolce vita <laughs> biznesowa.
<laughs> I żeby właśnie nie było tak pięknie i kolorowo, postanowiłam otworzyć ten drugi punkt, który też dużo mnie nauczył i też na pewno tą wiedzę przenoszę na punkt w Pabianicach. Także myślę, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Na pewno teraz bardziej się świadomie zarządzam biznesem, bardziej kalkuluję, bardziej analizuję różne sytuacje. Więc ja podchodzę zawsze do tego, że każda sytuacja ma być dla nas lekcją i na pewno też biznesowo będzie to dla mnie pewien rozwój.
I nigdy nie wchodzić w rolę ofiary i nie żałować samego siebie, tylko dokładnie to jest trening. W tym momencie może mniej przyjemny, ale jest to trening, a trudne czasy tworzą silnych ludzi. I na odwrót, łatwe, przyjemne, dolce vita czasy tworzą słabszych przedsiębiorców. Więc może lepiej w tym momencie wejść na ten poligon radzenia sobie w nie najłatwiejszej sytuacji, bo wtedy mam pewność, że w każdej sobie poradzę, czy w tej fajniejszej, która była, czy w tej trudniejszej, która jest obecnie.
Dokładnie. No i też gdybyśmy nie spróbowali, to nigdy nie będziemy wiedzieć, jakby to było i ja zazwyczaj, mimo że dosyć szybko podejmuję swoje decyzje, to one są raczej przemyślane, więc mogę powiedzieć, że, że w większości moich decyzji nie żałuję. Mogłabym żałować tego, że nie spróbowałam i cały czas miałabym wyobrażenie, że mogłoby być zupełnie inaczej. Teraz wiem, jak jest i teraz tylko do mnie należy dalsza praca nad tym, żeby, żeby po prostu to działało tak, jak, jak sobie wymarzyłam.
I w kwestii samorozwoju, coś mi się wydaje, że chyba jakiegoś audiobooka ostatnio zaczęłaś słuchać.
<laughs> Tak, zgadza się. Bardzo ciekawy. Słucham w każdej wolnej chwili. O dziwo, dzięki tobie, Magda, Udaje mi się znaleźć wolną chwilę, już nie ma wymówek, nie mam czasu.
Cieszę się.
Naprawdę bardzo fajny audiobook.
Atomowe nawyki Jamesa Cleara, świetnie pokazujące, że przeceniamy motywację, siłę charakteru, takie wybitne umiejętności jednostki, a nie doceniamy tego, że sami jesteśmy w stanie stworzyć sobie takie warunki środowiskowe, w których te nawyki wchodzą nam, <laughs> my nawet nie wiemy kiedy, a one wchodzą i wchodzą i zmieniają nasze życie na lepsze.
Mhm.
Przytoczę tylko jedną rzecz dla słuchaczy. Mam nadzieję, że spodoba się wam. To będzie przykład z natury i lubię takie przykłady, bo wierzę, że nie tylko nasze ciało, ale też nasza psychika ma bardzo wiele wspólnego z cyklami natury, więc warto jest tam podglądać inspiracji. Bambus, drodzy Państwo, jedna z większych roślin tego świata. Przez pierwsze pięć lat ledwo co odrasta od ziemi i można by się spodziewać, że nie chcę bambusa, jeżeli chcę wysokie rośliny, bo ile mam czekać? Okazuje się, że po tych pięciu latach bambus wystrzela na trzydzieści metrów do góry. Dlaczego? Ponieważ przez te pięć lat tworzył system korzeni, które pozwalają mu na wzrost w sześć tygodni tak wysoki, tak spektakularny, na który wszyscy zwracają uwagę. I przekładając to na karierę, my też czasami możemy mieć taki okres slow z zewnątrz, ale w tym czasie my budujemy sobie doświadczenie, kompetencje, układamy dane, które zebraliśmy, po to, żeby odpalić wrotki w odpowiednim momencie. I pewnie z zewnątrz, kiedy je odpalimy, będą mówić, o, tato teraz zrobiła progres. Mm-mm. Ten progres trwał cały czas, tylko małymi kroczkami.
Dokładnie. No myślę, że problemem wielu os-, osób jest jednak to, że nie doceniają tych małych zmian, tych małych kroczków, tylko doceniają i cieszą się właśnie z tych spektakularnych ech-, efektów.
Mhm. Mhm.
No i to warto zmienić. Sama po sobie widzę i wiem, że przez to często czuję, że chcę więcej i więcej i cały czas jest czegoś za mało, niewystarczająco, a zmiana podejścia naprawdę zmienia dużo i człowiek się czuje lepiej i naprawdę myślę, że wie-, dzięki temu też więcej może osiągnąć.
Stawiajcie na małe kroczki, które nie są sexy, które nie są instagramowe, ale które sprawiają, że po pierwsze każdego dnia zbliżasz się do swojego wymarzonego celu, a po drugie nie sam cel da ci tą radość, ale już proces wchodzenia w ten cel również. To jest ważne, żebyśmy nie postrzegali naszej radości dopiero kiedy ten salon będzie miał tych klientek tak wiele. Dlaczego ja mam nie czuć radości z mojej kariery w tym momencie? Jesteś samozatrudniona, sama decydujesz o swoim urlopie, o swojej wypłacie.
Sama dajesz pracę innym ludziom i dlaczego to ma cię nie napierać dumą, radością, to co już osiągnęłaś? Dlaczego ty masz w tym momencie fokusować się zero-jedynkowo dopiero jak będą cztery stanowiska, czy pięć i każde będzie zajęte od ósmej do dwudziestej, to wtedy będę czuła radość. To jest, to jest właśnie bardzo złudne myślenie naszego zachodniego umysłu, który sprowadza nas na manowce.
Tak, i powoduje, że cały czas do czegoś dążymy i cały czas za czymś czekamy, bo jak będą cztery stanowiska i dwa salony, to zaraz pojawi się myśl o trzecim.
Tak. Tak. Tak.
Także tutaj tak, zdecydowanie masz rację, sam proces powinien też nam sprawiać dużo satysfakcji i radości, żebyśmy jednak każdego dnia czerpały radość z tego, co robimy.
Bo nie wiemy, co będzie jutro.
Dokładnie.
I to nie tak negatywnie, <laughs> tylko po prostu cieszmy się dzisiaj, bo dzisiaj też jest piękne. Super.
Dokładnie, zgadzam się.
Bardzo dziękuję.
<laughs>
Bardzo się cieszę, że porozmawiałyśmy na temat salonu raz jeszcze na Piotrkowskiej sto trzydzieści cztery przez sześć Angie Nails.
Przez sześć.
Wpadajcie, jeżeli jesteście z Łodzi, wpadajcie na Instagram do Angie i dajcie znaka w komentarzach, czy też macie w tym momencie jakąś sytuację, którą myślałyście, że będzie może łatwiej rozwiązać czy zbudować. Dajcie znaka, podzielcie się swoimi przemyśleniami i przede wszystkim wysyłamy Wam dużo pozytywnej energii. Prawda?
Tak, zgadza się. Dziękuję bardzo, Magda.
Dziękujemy, do usłyszenia.
<laughs> Do usłyszenia.
Cześć!